Well, I've been down so goddamn low that it looks like up to me. Well, I've been down so goddamn low that it looks
Są to koncerty zorganizowane przy współpracy z Opolską Izbą Lekarską z okazji dziesięciolecia zespołów Reanimators, ponieważ zespoły mamy dwa. Dwa zespoły lekarskie w Opolu, które grają od dziesięciu lat. Lekarze są artystami, malarzami, pisarzami, piszą wiersze, są poetami, ale są też także muzycy. Tych muzyków, lekarzy w Polsce mamy coraz więcej. Zespołów można by się doliczyć nawet, zaryzykuję tą liczbę, kilkadziesiąt. Mamy festiwale lekarskich zespołów muzycznych, muzycznych, medycznych. Tu w Opolu działają dwie grupy od dziesięciu lat. Ja osobiście jeszcze gram w trzeciej grupie, w zespole Cardio Band, w której grają wyłącznie kardiolodzy. Zespół występuje aktualnie sporadycznie, aczkolwiek ostatni koncert daliśmy na Zamku Gniewie dwa miesiące temu.
like Mister, come on.
Ta działalność pozamedyczna pozwoli, pozwala nam odpocząć, pozwala nam przestać myśleć o tym, jak bardzo musimy się w tą pracę zaangażować, nie tylko umysłowo, ale także emocjonalnie, żeby uzyskać pożądane efekty. Wszyscy wiedzą i nie muszę o tym mówić, że pięćdziesiąt procent efektu leczenia każdego pacjenta to jest bliska współpraca z lekarzem. I to jest podstawą naszej działalności. Bez tego nie należy się spodziewać jakiegokolwiek większego efektu terapeutycznego i dlatego to nasze zaangażowanie w ten proces leczenia każ-, każdego z pacjentów jest takie ważne.
It's all about my baby. Now I can do what she's done. Well, I should have loved you more. I know I didn't treat her right. Well, I should have loved you more. I know I didn't treat her right. Now that a woman needs More than every day and night.
Jest to taka forma odreagowania się od codziennej pracy, oderwania się od tych spraw, które są trudne i ciężkie. Bo są różne, w naszej grupie gra trzech anestezjologów, urolog i kardiolog, także mamy na co dzień do sytuacjami do czynienia trudnymi i granie nam odpręża nas, lubimy to.
I will help you take off your shoes. Baby, take off your dress. Yes, yes, yes. You can leave your hat on.
De facto w dwa tysiące czternastym roku, gdy okazało się, że jest tylu chętnych doktorów do grania w naszej Opolskiej Izbie, że oni się nie zmieścili w jednym zespole, no to nastąpił naturalny podział na dwa. I w ten sposób reanimatorsi podzielili się na klasików, którzy grali wczoraj w W dwanaście, i na reanimatorsów New, którzy grają dzisiaj w Starym Domu. Mamy stresującą robotę. Jest jej dużo, często z ciężkimi pacjentami, z ciężkimi stanami i jak do tego dochodzi nasze zwykłe, normalne życie rodzinne, które każdy z nas przecież jakieś ma, to gdzieś musimy znaleźć odskocznie, jakieś swoje hobby, musimy gdzieś spróbować te nasze napięte czasami nerwy uspokoić. Dla jednych to będzie granie w piłkę, a dla nas jest granie na instrumentach.
Down around the corner, half a mile from here, see them long trains run and you watch them disappear. Without love, where would you be right now? Without love.
Przy okazji tego jubileuszu i koncertu dzisiejszego w Starym Domu odbyło się spotkanie z lekarzami stażystami. Jaki jest cel tego spotkania?
To są młodzi lekarze, którzy zaczynają swoją, swoją drogę zawodową, dopiero co skończyli studia. Zaczynają w tej chwili obowiązkowy trzynastomiesięczny staż podyplomowy. Wiem z doświadczenia już, że często na początku nie posiadają podstawowych informacji związanych z tym w ogóle, jak funkcjonować w tych nowych dla siebie okolicznościach. Poczynając od tego, jakie jest prawo, jaka jest odpowiedzialność, jakie powinny być ubezpieczenia, przez to jak się ubrać, gdzie się zwrócić, na, na, na co zwracać uwagę, wybierając miejsce, w którym się pracuje, a potem wybiera, wybierając specjalizację.
Ja jestem dopiero od miesiąca lekarzem, więc nie wiem, jak to wyglądało wcześniej, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze wiele takich spotkań.
Bardzo chętnie posłucham różnych rad lekarzy, ale także było bardzo ciekawe spotkanie na temat szkoły doktorskiej. Świetnie, że właśnie na naszej uczelni w Opolu tutaj też ruszyła właśnie szkoła doktorska i można się dowiedzieć tutaj, jak można się zapisać i prowadzić badania.
Dzisiejsze spotkanie to jest takie organizacyjne, żeby nas wdrożyć właśnie w ten przyszły zawód, pokazać, zwrócić uwagę na te najważniejsze rzeczy, aspekty w naszym przyszłym zawodzie oraz też y, niektóre praktyczne rzeczy, które za niedługo nas spotkają y, w trakcie specjalizacji, czy to otwierając własną działalność gospodarczą.
Zawód lekarza jest zawodem dużego ryzyka. Czy o zagrożeniach wynikających z uprawiania takiego zawodu też jest mowa?
Też oczywiście o, jednocześnie też o błędach, o, o tym, jak pacjenci reagują na nasz wygląd, jak na to, jak się do nich wysławiamy, że to jest właśnie bardzo praktyczne yy, i ważne, żeby odpowiednio podchodzić do pacjentów, bo to pozwala bardzo często uniknąć tych nieprzyjemnych sytuacji.
Mm, got to keep on my trains go by. You got to keep on pushing. And I'm moving, moving.